Hej, cześć, siemano, witam was w pierwszym odcinku z naszej najnowszej serii pod tytułem W Palantirze. Ogólnie w tej serii zajmiemy się całą mitologią Śródziemia i rozwiążemy ją w 100%. Ta seria i seria Wiedzieczka po Śródziemiu nie będą razem prowadzone, tylko będą po prostu osobnymi seriami, które, które obie będę kontynuował. Ale na razie skupmy na serii pod tytułem W Palantirze, bo moim zdaniem będzie o wiele ciekawsza. Na pierwszy ogień wziąłem sobie Dunedainów, czyli jedną z największych tajemnic i legend śródziemia, dlatego, że oni nie pochodzili stąd i wszyscy ludzie wszyscy ludzie ze śródziemia mówili, że straszyli im dzieci, opowiadali przeróżne historie na ich temat, które niekoniecznie były zgodne właściwie z prawdą i dlatego właśnie powstał taki zły obraz Dunedainów którzy po prostu byli znienawidzeni przez ludzkość, a moim zdaniem właśnie przyczynili się bardzo do bezpieczeństwa jak i rozwoju całej kultury, ale przejdźmy do rzeczy, Dunedainowie byli nazywani też ludźmi zachodu i oczywiście wywodzili się z Numeoru. I to byli ludzie, którzy przeżyli zatopienie przez walarów Numeoru w 3319 roku drugiej ery. Spowodowane oczywiście załamaniem przez króla Arpraża zakazu walarów, czyli po prostu zemsta walarów na, na Numeorze. Upadek Numeoru przez dwie grupy, które wyodrębniły się zarządów króla. Akamonia -Aka Czarni Numerolczycy oraz Elendili Którzy prowadząc zanim przez Elendila dotarli aż do Gondoru Oraz Arnoru Po upadku Arheindu, zamieszkujący niezamieszkujące Gondunadainu Cało strażnikami północy, ale o tym za chwilkę Za chwilkę sobie te wszystkie cztery grupy Bo chcieliśmy dokładnie cztery grupy Przestudiujemy, ale zaczniemy sobie od grupy Zacznijmy sobie jeszcze od takiej ciekawostki, że i takiej w sumie takim fakcie, że na nowy z czasem zaczęli się łączyć w grupy z ludźmi zwykłymi i poprzez kopulację, poprzez rozmnażanie się po prostu ruchali zwykły, zwykłe kobiety i przez to ich dzieci już nie były tak długowieczne i tak sprawne i cudowne jak oni, dlatego że oni wywodzili się poniekąd z elfów i byli długowieczni, na przykład sam Aragorn, bo Aragorn jest jednym właśnie z przedstawicieli Dunedainów powiedział, że ma 90 lat, a wyglądał na maksymalnie może 40 Kiedy go Ewina o to pytała w filmie, władca pierwszej dwie wieże, edycja rozszerzona. bang, Ja to wiem, wszystko. Ogólnie zacznijmy od pierwszej grupy: od czarnych Numeorczyków, którzy byli potomkami mieszkańców Numeoru, którzy w drugiej erze powrócili do śródziemia. Osiedlili się w Wumbarze i innych dawnych koloniach Numeoru, czyli oczywiście południe całego śródziemia. Południ, powiedzmy tam trochę na lewo, południowy zachód tam po wschód, nie wiem jak to się patrzy, ale dół i powiedzmy lewo, dokładnie tam się znajdowali, czyli blisko Gondoru w sumie. Zapanowanie Alp Haroza ulegli wpływom Saurona, czyli ówczesnego doradcy królewskiego. Pewnie też o tym nie wiedzieliście, tak jak ja, że Sauron kiedyś był człowiekiem, o, nim, o tym też będzie osobny film, i był doradcą króla Alp Haroza. I sprzeciwili się Valarom, zaczęli kultować wiarę w wielką ciemność, oddając boską część Melkorowi. oni też będzie osobny film. Trzech spośród czarnych Tumorczyków było nas gulami czyli jednymi z y, jeźdźców pierścienia. Pewnie wie, wiemy o kogo chodzi, było chyba, nie, nie pamiętam ilu było chyba dziesięciu dokładnie, dziewięciu, przepraszam, tak mi się wydaje. I właśnie oni zostali tutaj członkami, było ich aż trzech. W trzeciej erze występowali pod nazwami. Taka ciekawostka, że w trzeciej erze przemienili się w korsarzy z Umbaru i najeżdżali Gondor w akcie zemsy. Ale w 1993 y, roku. Zostali pokonani przez króla Enrira i ostatecznie, ostatecznie rozproszeni. Elendili, czyli kolejna z grup, było to jedno z dwóch stronic, na jakie podzieli się Numerczycy Oni, w przeciwieństwie do poprzednich braci, czyli do swoich braci z, z innej matki, że tak powiem, byli wierni, wierni wobec króla do końca. Nadal odnosili się przyjaźnie do Eldarów oraz żyli szacunek i posłuszeństwo wobec Valarów, czyli tych chyba elfów czystej krwi, którzy się przyczynili do tego że ich państwo zostało zatopione, stanowili zdecydowaną mniejszość wśród ludzi num Numeoru, zamieszkiwali głównie zachodnie obszary wysp, zwłaszcza okolice miasta Anduin, Kultywali dalej naukę i posługiwali się językami elfów, kłenną i Sidalinem, przez cały czas byli lojalni, wo lojalni wobec monarchów, którzy jednak nie podzielali ich przekonań, Nazywali się także Przyjaciółmi Elfów i w czasie bitwy między, Elf między Śródziemiem i Sauronem pomag pomagali Gilgaladowi, czyli jednemu z legendarnych bardziej elfów i głównym portem był port Peligir. No i właśnie stamtąd odpływali do krainy wiecznych łowów, jak to i niektórzy ma mawiają. Dzunajnowie z Arnoru, kolejna grupa, tym razem to już nie Numeor. Byli potomkami wiernych, którzy osiedli się w Arnorze Wierni to też niezwykle ciekawa. Grupa o nim też będzie film w po Polsce z całą mitologią sobie śróddziemia. Zrobimy na 100%. Wśród nich liczną grupę stanowili strażnicy północy, w trzeciej erze po upadku Art prowadzący prowadząc surowy tryb życia, strzegli Ariadoru przed orkami oraz dzikimi złymi zwierzętami i właśnie tutaj do nich żał Aragorn dlatego że z sz szczególną opieką zwłaszcza w okresie poprze bezpośrednio poprze poprzedzającym wojnę pierścień i właśnie wszyscy ludzie mówili że oni są tacy zły a oni boże zły źli, a oni po prostu chcieli pomóc pomóc tak samo byli tutaj jak i na północy Trzymajmy takie niby nawiązaniem do Gryothron. W sumie Gryothron można nawiązała do władzy Pierstienim, chyba władza było wcześniej, chociaż nie wiem, tego nie wiem. Dlatego, że na północy w świecie Gryothron był taki był i tam była nocna straż. A tutaj byli po prostu strażnicy, którzy też bronili świat przed orkami i dzikimi zwierzętami. I z ich, ich wozami byli spodkobiercy rodu i sildura, czyli wiadomo Aragorn na przykład. Nikt niewiele osób wiedziało skąd pochodzą i kim są, i właśnie dlatego opowiadały się o nich różne legendy, w których prawie zawsze zostali przedstawieni w złym świetle, i dlatego właśnie mieszkańcy się odnosili do nich nieprzychylnie. I nawet matki dzieci op opowiadali historie o tym, że ich dzieci zostaną wzięte przez strażników i po prostu porwane na daleką północ. Chociaż choć chronili ziemię Redoru, lud tej krainy uważali za obcych i nieprzyjaznych, właśnie o tym mówię. Niewiele osób wiedziało. Po co oni tutaj właściwie są, d kolejną grupą są d Dunedainowie z Gondoru. Pewnie o nich bardziej słyszeliście, tak samo jak o tych wcześniejszych, bo do wcześniejszych należał Aragorn i Sildur, i nie nie i Sildur, Aragorn, Arator, ojciec Aragorna. A d Dunedainowie z Gondoru wyróżniali się tym, że byli po prostu strażnikami Itilien. Były to oddziały partyzanckie Gondoru, tworzone przez namiestnika Denetora II i zlokalizowane w północnym Itilien. Pewnie o tym wi wi widzieliście podczas drugiej części. Czyli dwie wieże, kiedy to właśnie Frodo i Sam natrafili na Faramira, bo właśnie Faramir i Boromir, nie w sumie Boromir chyba nie, ale Faramir był strażnikiem właśnie, strażnikiem Dunedainem z Gondoru, kiedy właśnie razem ze swoimi oddziałami bronił Itylian przed... Przed właśnie wojskami wroga. I byli, to byli po prostu partyzanci, tak samo była taka senka, że był przemarsz Mumakinów i ludzi z RHN przez Italien i zostali całkowicie rozgromieni właśnie przez ludzi Faramira. Strażnicy mieli zadanie zaszkodzić orkom i utrudniać okupowanie prowincji. Mieli na przykład wiele kryjówek, jak powiedzmy Henet Anum, przygotowanych wcześniej na rozkaz namiestnika Citrina drugiego jego wojsk, czyli, czyli oczywiście chodzi o ten wodospad. Podczas wojny o właśnie strażnikami dowodził młodszy senetora, czyli Faramir. No i co, myślę, że trochę Wam przesłowicie mi się już w kolejnym odcinku. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co sądzicie o całej serii i o całej koncepcji. Ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie, że subskrypcja i wszystkie lajki i komentarze naprawdę pomogą nam w rozwoju kanału. Także na razie, cześć, popa!